Dzisiaj bardzo dużo mówi się o technologiach hybrydowych.
Żeby maksymalizować efektywność i wydajność.
Technologiach hybrydowych w kontekście nawożenia, w kontekście ochrony, ale technologie hybrydowe to nie tylko te aspekty agrotechniczne, ale także systemy wsparcia.
Zapraszamy gorąco na stoisko do Hannovera. Na pewno przyjmiemy Was z otwartymi ramionami.
I jednym z takich rozwiązań oferowanych przez firmę Wasat we współpracy z firmą ProCam jest system SkySystem.
Jest to jedno z takich wydarzeń, na które warto pojechać i generalnie dotknąć tych nowości, zobaczyć na własne oczy.
Jest dzisiaj ze mną Mateusz Stankiewicz z firmy Wasat. Mateuszu, gdybyś mógł powiedzieć, na czym polega to wsparcie w tej hybrydowej technologii z waszej strony?
Witam Państwa serdecznie.
Dziękuję bardzo. I firma Czajkowski, pan Maciej Czajkowski. Będą jakieś nowości w aplikacji jeszcze w tym roku dla rolników?
My podchodzimy do tego w taki sposób, że technologia hybrydowa wiąże się z tym, że potrzebujemy mieć narzędzia w postaci środków produkcji, ale też ważna jest wiedza i firma ProCam znana jest ze swojego profesjonalizmu, z tej wiedzy, którą dostarcza rolnikom, ale te wszystkie wyzwania, z którymi się dzisiaj mierzymy, czy to związane z pogodą, z kosztami produkcji, cenami skupu, też przepisami, które nas dotykają, wiążą się z zarządzaniem wiedzą i mamy do dyspozycji ogrom wiedzy agronomicznej, ale dzisiaj wchodzimy na ten kolejny poziom, do tej wiedzy agronomicznej dokładamy wiedzę technologiczną, czyli takie rozwiązanie właśnie jak ProCam SkySystem.
Oczywiście. Podobało mi się to słowo, dlatego je powtórzyłem. Tak, firma Czajkowski planuje pokazać na AgroShow, bo jesteśmy w Polsce, w Polsce zaczynaliśmy. Długo wyczekiwany siewnik klinowy. O szczegółach nie będę mówił, bo to nie ma sensu. Po prostu będzie trzeba tu przyjść i zobaczyć, tak? A później w polu przetestować. To jest nasza, że tak powiem, flagowa nowość na przyszły rok. Na ten rok, oczywiście sprzedaż na przyszły rok.
Powiedz mi, na
Testy trwają już chyba od 3 lat.
czym konkretnie pracujemy, jakie konkretne wsparcie ze strony tego systemu mają rolnicy?
Jest to produkt już, można powiedzieć, zaawansowany, siejący.
My się skupiamy szczególnie na optymalizowaniu zarządzania azotem, czyli tego najdroższego makroskładnika, którego mamy w bilansie samego nawożenia.
Wyniki można już dzisiaj zobaczyć w Sokołowie. Oczywiście zapraszam. ST z płynnym nawożeniem.
ProCam SkySystem dostarcza nam informacje o tym, ile rośliny tego azotu pobrały.
Mocno atakujemy za granicę i tam się pojawiły zapytania o maszyny, które mogą nawozić właśnie
Czy to w przypadku rzepaku na koniec jesiennej wegetacji, przed kwitnieniem, ale też w pszenicy w trzech terminach, na koniec krzewienia, początek strzelania źdźbło i przy liściu flagowym, czyli w tych newralgicznych momentach, gdzie jeszcze jesteśmy w stanie zarządzać tym azotem, dostosować tą dawkę do tego, jaki plon możemy osiągnąć, ale też, tak jak w przypadku pszenicy, zwracając uwagę na jakość, bo my dzisiaj musimy zwracać uwagę na każdy element, który może wpłynąć na ten nasz wynik finansowy, który osiągamy na koniec.
nawozy płynne, aplikować nawozy płynne. Pokazaliśmy w Kielcach głębosz, od którego tak naprawdę powinna zaczynać się pionowa uprawa. Bo uprawa pasowa to jest uprawa pionowa. To jak kolega powiedział, bardzo dużo rolników ma niepoukładane te stosunki wodno-powietrzne, dlatego trzeba tą glebę przygotować, tak? W sposób pionowy wchodzimy w uprawę pasową.
Na czym pracujemy? Czy to są mapy zasobności gleby?
Gleba jest jednym zasobem, my idziemy w stronę tego drugiego zasobu, który jest ostatnio może niedoceniany, ale też bardzo ważny, czyli kwestia rośliny, ile roślina tego azotu pobiera.
Co tam jeszcze? I niszowy temat strip-till do warzyw. I to było jak na ten rok, wydaje mi się, i tak dużo, dużo, dużo maszyn.
Tutaj korzystamy z naszych technologii wypracowywanych przez lata w firmie Wasat, czyli bardzo dokładnych zdjęć satelitarnych, modeli agronomicznych kalibrowanych
Dziękuję bardzo. I ostatnie zdanie, pan Piotr Gruszek. Coś nowego w Zuri.
Tak jest, lekko do tego nawiązałem.
tutaj w Polsce, więc mamy 100% pewności co do jakości jakby uzyskiwanych danych, które też możemy zobaczyć tutaj na mapie.
Firma Uzuri oczywiście dzięki swojemu właścicielowi, panu Markowi Luźniakowi, który to zdaje się w 2015 roku kupił angielską spółkę Zuri.
Czyli finalnie rolnik otrzymuje rekomendację, jaką dawkę azotu powinien zastosować.
Tak, i ta rekomendacja wypracowywana jest w to, co jest związane z tymi zasobami glebowymi, bo jeśli rolnik wykonuje próby glebowe, to jesteśmy w stanie też jakby to uwzględnić w całym bilansie, ale mocno zwracamy uwagę, jakie oszczędności rolnik może poczynić ze względu na to, ile on już tego azotu na przykład zgromadził w przypadku rzepaku jesienią i z tego wyprowadzić tą dawkę wiosenną, bo liczne badania dowodzą, że Roślina,
Przeniósł do Polski całość produkcji, utworzył nową spółkę Zuri World. Od tego czasu tak naprawdę rozpoczęło się intensywne zmienianie, czy też właściwie polepszanie konstrukcji agregatu, ponieważ Anglicy robili to dość oszczędnie. Zamiast budować piękne hale do budowy maszyn rolniczych, wybudował najpierw Centrum Innowacji Technologicznej. To jest taki budynek
Mamy około 140 różnych urządzeń do badania właściwości chemicznych, fizycznych gleby, do przesiewania gleby, do sprawdzania jakości nasion.
która pobiera tego azotu więcej jesienią, ma większe możliwości do ponownego wykorzystania tego azotu, co daje nam gwarancję tego, że jesteśmy w stanie obniżyć to nawożenie azotowe.
Mamy komorę ultrafiolet, gdzie możemy stymulować rośliny różnymi preparatami, sprawdzać, jak wegetują w różnych stężeniach dwutlenku węgla, w różnym nasyceniu gleby wodą i tak dalej.
I tak jak w przypadku rzepaku, rzepaki, które pobierają 100-120 kg azotu, to jest redukcja dawki o te 30-40 kg, co przekładając na pieniądze 150-200 zł, które już jesteśmy w stanie wykorzystać na inne wydatki lub one decydują nam o tym ostatecznym wyniku finansowym, który zbieramy na gospodarstwie.
Tak więc to wszystko pcha nas cały czas do przodu. To dołożyło podwaliny właśnie pod tę certyfikację kredytów węglowych, ponieważ tak, właśnie ponieważ musieliśmy jakby mieć zbadane, jak ta uprawa pasmowa w ogóle
Faktycznie nawożenie, i zwłaszcza nawożenie azotem, spędza sen z powiek rolnikom. To jest bardzo istotna informacja, bardzo dobra informacja dla wszystkich rolników. Proszę tylko na koniec powiedz mi, co trzeba zrobić, żeby skorzystać z dobrodziejstw tego systemu.
wywiera wpływ na tą glebę, ile tego węgla możemy zgromadzić dzięki uproszczeniu po prostu, dzięki zachowaniu takiej uproszczonej uprawy.
To jest technologia wypracowana na wyłączność dla firmy ProCam.
Jeżeli chodzi o nowości, to cały czas tutaj jakby nowocześniejemy te nasze maszyny.
Tutaj mamy jakby nowe portfolio jakby produktów, ale też usług, które docierają do rolników w postaci ProCam SkySystem.
Reprezentantem takiej nowości sprzed roku jest maszyna czterokomorowa, którą tutaj Adam ma na swoim gospodarstwie.
I ProCam SkySystem dostępny jest w ramach ofensywy ścierniskowej, w ramach tutaj zakupów pakietowych, więc rolnicy mają możliwość, korzystając z pełnej technologii ProCam, wykorzystywania też tej wiedzy agronomicznej doradców i wiedzy technologicznej, która jest w ProCam SkySystem.
Możemy to zaprezentować na stoisku. Cały czas modernizujemy właśnie przystawki do siewu punktowego. To jest dość trudny temat i wymagający. Tutaj oparliśmy tą technologię o redukcji stożkowej, co jest unikatowe na rynku. No, na razie dziękuję, ale staramy się, aby nasze produkty były kompletne i przydatne dla Państwa jak najbardziej.
Bardzo dziękuję Ci za rozmowę. No i pozostaje mi tylko życzyć, żeby jak najwięcej osób chciało skorzystać z tego systemu.
Dziękuję bardzo.
Ja również bardzo dziękuję za rozmowę.
Coś się przypomniało jeszcze, panie Macieju.